Ten krzyż autor, brat Marcin Świąder, nazwał krzyżem poranka. Nie tylko dlatego, że są tutaj sceny zmartwychwstania, sceny ze zmartwychwstałym Chrystusem, ale także dlatego, że jest to krzyż jasny, krzyż świetlisty, tak jak świt, poranek, wschód słońca rozświetla ziemię, tak zmartwychwstanie Chrystusa rozświetliło rzeczywistość człowieka. I kolor zielony w ikonografii to kolor zamieniający złoty. A złoto nie jest kolorem w ikonie, jest tylko tłem, od którego odbijają się wszystkie inne kolory, na które jakby patrzy ikona, które padają na ikonę i odbija się światło i właśnie one są tym rozświetleniem, tym światłem. Także kolor zielony w liturgii bizantyjskiej i wschodniej jest kolorem Ducha Świętego. To właśnie w jeden z nielicznych czasów liturgicznych świąt, czyli w Zielone Święta, w dzień zesłania Ducha Świętego, w tą manifestację mocy Ducha, mocy Boga właśnie ubiera się szaty zielone i cała cerkiew jest ubrana na zielono. Więc widzimy tutaj krzyż świetlisty, krzyż zmartwychwstałego Chrystusa, a na nim sceny. To trzy Maryje, które szły do grobu, te żony mironosicy, które przynoszą myrro, czyli maści, aby zrobić uczynek miłosierdzia ciału Chrystusa i spotykają grób pusty. Widzimy, jak Maria mówi jakby do ogrodnika, do Chrystusa, mówi, gdzie go położyłeś, a potem poznaje mistrza i mówi do niego Rabbuni. Także w następnej scenie odnalezienie mandylionu, kiedy uczniowie znajdują osobno chustkę leżącą nie razem z płótnami i odzieżą. Także Chrystusa, który przychodzi mimo drzwi zamkniętych, odwiedza apostołów, a także tych uczniów, którzy idą do Emaus i pamiętamy taki wiersz księdza Twardowskiego, drogi nasze codziennie wiodą do Emaus. Jakobyśmy codziennie uciekali, bo przecież oni szli do wsi oddalonej o dzień drogi, jakieś 30 kilometrów, a potem mieli pewnie w zamiarze iść jeszcze dalej i dalej. Byli chyba najsprytniejsi z pomiędzy wszystkich, nie chcieli przeżywać tego nieznośnego zamknięcia w wieczerniku, tego strachu, bojaźni i oczekiwania, więc postanowili uciec, ale Chrystus, jak do każdego tchórza i uciekiniera, podchodzi i do nich i mówi im o historii zbawienia i na końcu łamie chleb, poznają go i znika sprzed ich oczu. I widzimy tutaj Chrystusa, który przychodzi do apostołów w ostatniej scenie i ten wielki połów ryb i znowu poznają go zmartwychwstałego.
Ten Chrystus zmartwychwstały, który jawi się w każdym cierpieniu ludzkim, bo przede wszystkim dominuje tutaj postać ukrzyżowanego, ale On jest paschalnym Chrystusem. On jest prorokiem. Ta Jego śmierć prorokuje Jego zmartwychwstanie. Diabeł, który na drzewie zwyciężył, na drzewie również został pokonany i myślał, że zabił Boga, że zabił Syna Bożego, że zabił Jezusa Chrystusa. A Chrystus oszukał diabła i zwyciężył śmierć i zmartwychwstał. I my wszyscy, którzy jesteśmy ochrzczeni, zanurzeni w tej śmierci Chrystusa, też jesteśmy zanurzeni przez chrzest w Jego zmartwychwstaniu i to zmartwychwstanie daje nam siłę nie umierać, nie tracić sensu życia w naszych trudnościach, w naszych niepowodzeniach, nawet w naszych grzechach. Zawsze to światło poranka wielkanocnego pomaga nam żyć, mieć optymizm, iść za Jezusem Chrystusem i mieć to niezłomne przekonanie, że ten krzyż to są jakby drzwi do zmartwychwstania.